Ogólnie, wiesz co jest przejebane w życiu?
Co?
Fałszywe kurwy, nie?
No ta, no fałszywe kurwy to jebać, sześćdziesiątki, artykuł i chuj, nie?
Znaczy, się, yy, dobra, powiem ci tak, nie? Pana czat.
No co, patrzę, no i co?
Patrz, czekaj. Yy, nie skipuj, nie serio, patrz, czekaj.
Nie, nie, no nie skipuję cię, byku. A co tam palisz, Malborasa jakiegoś?
Wiesz co to jest? To jest dab, mordo, wysłałem ci daba na czacie, patrz. To jest dab, wariacie, nie? Ty, a nie chcesz mi, nie chcesz mi kurwa postawić dwudziestu browarów w tym momencie, bo tam bogaci jesteście, kurwa.
Co ty, byku, jest tak ciężko w tej Polsce, że to chuj.
Jest tak ciężko, siedzicie, kurwa, siedzicie na dupie, ten tak siano dostaje od tych dzieciaków, chłopie. Powiedz, że tak nie jest. <laughs> Powiedz mi, powiedz.
No, no nie, nie powiedziałbym, stary, jak masz prowizję. Dzięki za...
Ale jak, ale my, ja mam streama, ja wiem jakie są prowizje, wariacie.
Dzięki za, za trójkę, ciasteczka.
On, on dostaje bonusy przy wypłatach, mordo, co ty pierdolisz?
No dobra, ale co ja, co ja pierdolę, jak ty, stary, nie odprowadzasz podatków, a my odprowadzamy trzydzieści trzy.
No, pro, pro, podatek odprowadza, kurwa, pierdolony Tifi dał niejebany i skamuje ci pierdolony dzieci się.
Ale co za mnie jeban, na chuj mnie wyzywasz, kurwo jebana.
No, nie wyda, kurwa, bo tam siedzisz, kurwa, nie
Jak ty zarabiasz, jak ty zarabiasz miesięcznie pięćset złotych, a Nester zarabia trzydzieści i musimy odprowadzić trzydzieści trzy procent podatku.
Ta?
Więc na chuj się wychylasz, jak my musimy odprowadzić trzydzieści trzy procent podatku, a ty musisz odprowadzić osiemnaście procent.
Ta? Wychylam się. No i, i tak sobie gadasz tylko, bo tam sobie siedzisz, kurwa, skąd wiesz?
No, gadasz, dobra, zamknij pizdę, elo, kurwa. Leszczu jebany, zamknij pizdę, nienawidzę takich ludzi. Bo słuchajcie, kurwa, taki pierdolony pionek, co zarabia maksymalnie z pięćset złotych i się sadzi, kurwa, a ja bym mógł na niego tak wstać, ściągnąć się i naszać. Taka cipa, może widzicie jak wyglądam, ale ja bym mógł do niego wyjść i bym go rozjebał jak szmatę. <laughs> Czajcie, o co chodzi? I pewnie to cipa wejdzie na tego streama, nie? I będzie mnie wyzywać. Eee, wyglądasz jak kurwa wieszak, eee, kurwa, eee, bym ci najebał jak szmatę. Jak jesteś taki kozak, to dawaj, kurwa jebana, bo takich kozaków to ja już widziałem w necie z dziesięciu i do dziesięciu kurwa jechałem. Bo ja mam prawko, mam samochód, kurwa, i przejechać się to nie jest problem, kurwa. Ale wyjdź z chaty, wyjdź. Bo był taki Dorak na przykład. Ostatnia osoba, do której pojechałem, Dorak. Ma osiemnaście lat i kurwa do szesnastolatka nie wyszedł. Cipa jebana. I takich osób jest kurwa setka. I ty jesteś jedną z tych osób, że cwaniakujesz w internecie na O M E, mówisz jedno, a robisz drugie. Bym przyjechał do ciebie i siedemdziesiąt kilo niecałe by ci wjebało jak szmatkie. Jak szmacie, bym cię zabił, człowieku. Bym ci kopa sprzedał, byś padł.
Czaisz, człowieku? Bo ja nie jestem taką osobą, która mówi, tylko ja przyjadę bez ci, bez kitu do siebie i ci wpierdolę. A jak przyjadę, to ty nie wyjdziesz. I chuj. Czajcie, o co chodzi? Bo ja, ja mogę przyjechać do kogoś i mu wjebać. Tylko że jak ja przyjadę, to ta osoba nie wyjdzie, bo nagle powie mm, mnie nie było w domu, albo spałem, albo coś, albo coś innego. Tak to jest zawsze. Bo jak ja do kogoś przyjeżdżam, to on nie wychodzi. Była jedna osoba, która, do, która wyszła. Ja nie będę o tej osobie mówił, bo wyszła, pokazała honor, pokazała, że kurwa nie jest kozakiem w necie. Stała na dziurę, ale wyszła, rozumiecie? Ja mam większy szacunek do osoby,